W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym dostaliśmy od Disneya kontynuację jednej z ciekawszych produkcji. Mowa tu oczywiście o Inside Out, czyli polskim W głowie się nie mieści. Produkcja ta opowiada o małej Riley, która jako mała istotka zaczyna doświadczać jednej z najbardziej tajemniczych rzeczy tego świata. Mowa tutaj oczywiście o emocjach. A czym są emocje? Z naukowego punktu widzenia są to reakcje chemiczne zachodzące w naszych głowach pod wpływem różnych czynników zewnętrznych. Chociaż czy potrzebujemy tu jakiejś definicji? No raczej nie. W końcu każdy z nas składa się w pewnym sensie właśnie z nich. W sumie jakby tak obrać świat z emocji, to jego egzystencja nie miałaby sensu. Nawet wy teraz oglądając ten materiał je odczuwacie. Czy to ciekawość, może radość, a może i słuchacie tego po prostu wywodu z zażenowaniem. W animacji od Disneya i Pixara emocje siedzące w naszych głowach zostały spersonifikowane. Tą, która przewodziła w pierwszej części, była radość, która jednocześnie musiała zaakceptować obecność swojego przeciwieństwa, czyli smutku w niebezpiecznej podróży po zakątkach osobowości naszej małej Riley. Druga część jest praktycznym powtórzeniem formuły znanej z jedynki, jednak tu mamy do czynienia z czymś, co zmaga się ostatnio więcej młodych osób, czyli z wypaleniem czy obawą. Co mogę jeszcze zauważyć? Odbiór tej animacji w zależności od stosunku człowieka do wypalenia jest inny. Ci, których dotknęła owa emocja, oceniają nową animację jako naprawdę dobre dzieło oraz tych, którzy doświadczyli jej w o wiele mniejszym stopniu i uważają, że jest to co najwyżej średniak. I tutaj właśnie zaczyna się nowa miniseria z Disney Plusa. A właściwie jest ona usadowiona w wydarzeniach między częścią pierwszą a drugą. Ogólnie rzecz biorąc, fabuła skupi się tutaj na kręceniu filmów, a dokładniej snów dla naszej małej Riley. Snów, które są równie ważne w rozwoju naszej bohaterki i jej jeszcze nieukształtowanego młodego umysłu. Odpowiedzialną za pierwsze dzieła tej osobistej kinematografii jest Paula Permiso, czyli fioletowa persona, która dokłada wszelkich starań, by w trakcie snu Riley mogła przeżywać swoje niesamowite przygody ze swojego dzieciństwa. Ale to też nie tak, że tylko ona na te sny wpływa. Jest też chociażby Marco, pan Shenk, Gigi czy Zack. Czyli każda z wymienionych postaci jest w pewnym sensie reżyserem innego rodzaju snów. Bardzo ważną dla naszej historii jest jeszcze jedna postać, Janelle. Asystentka, która wkłada naprawdę wiele wysiłku w produkcję swojej mentorki. Jednak jak to w życiu bywa, nie można być ciągle na szczycie i nawet wyblakłe sny w Galerii Sław są tego doskonałym odzwierciedleniem. Janelle jako ambitna asystentka chce zacząć kręcić swoje własne sny dla Riley. I wie też, że Paula, choć w swojej karierze nakręciła naprawdę wiele wspaniałych hitów, tak już niejako starsza Riley nie potrzebuje tak przesyconych słodkością snów, jak to było za dzieciaka. I stop. Myślę, że na tyle uchylone drzwi powinny wam wystarczyć, jeśli chodzi o zalążki do naszej fabuły. Skupmy się teraz trochę na innych aspektach.
Po pierwsze, wizualia. Są równie dobre jak w naszych dotychczasowych filmach od Pixara, a może i nawet bardziej szczegółowe. Ale hej, cienie, gra świateł, lekko plastusiowate postacie, czyli to wszystko, czym charakteryzuje się Pixar i robi to naprawdę dobrze. Przełom w ciekawym ukazywaniu postaci dostajemy późno, bo dopiero w trzecim odcinku, gdzie spotkamy się z narysowaną manifestacją naszej doroślejszej bohaterki. Chociaż lepiej późno niż wcale, nie sądzicie? Pogadajmy jeszcze o sposobie, w jakim ukazywane nam są wydarzenia. Część z naszych odcinków będzie pokazywana w sposób przypominający wywiady, tak dobrze znane nam chociażby z The Office czy Co robimy w ukryciu. Spoko, bo zawsze jest to jakieś urozmaicenie, jeśli chodzi o narrację. Disneyowa miniprodukcja okazała się naprawdę dobrą dodatkową historią w tym małym światku Inside Out. I choć spotkamy się jeszcze z siedzącymi w głowie emocjami, to nie odegrają oni żadnej znaczącej roli. Trzeba przyznać chociaż, że scena z gorącym telefonem od centrali jest naprawdę zabawna. Jest oczywiście też wielka kłótnia o sukienkę na bal naszej małej bohaterki. I choć animacja wydaje się przepełniona humorem na pierwszy rzut oka, tak oprócz wcześniej wspomnianych scen nie pamiętam żadnej innej, która miałaby wywołać u mnie chociażby promień uśmiechu. Jeśli chodzi o długość serialu, to jest ona skondensowana do czterech odcinków po około dwadzieścia minut i dwadzieścia cztery minuty w ostatnim epizodzie. Szczerze, kiedy widziałem pierwsze trailery, spodziewałem się czegoś nieco dłuższego w stylu potwornej roboty. Z drugiej strony, lepiej zrobić coś nieco krótszego, ale dopiętego na ostatni guzik. I tu jest to jak najbardziej spełnione. Ja podczas oglądania bawiłem się naprawdę dobrze, historia była spójna, postacie, które poznamy, będą na tyle proste, że z większością będziemy mogli się jakkolwiek utożsamić. Dlatego, jeśli macie możliwość, zachęcam do obejrzenia. Gwarantuję, że nie pożałujecie. A teraz trzymajcie się i pozostawcie po sobie ślad. Na razie.